Siemanko Albatrosy, słuchajcie, dzisiaj jest 22 marca, mamy dziennik pokładowy oczywiście i co? Kończymy powoli instalację. Zakończyłem dzisiaj taką oficjalną RAF instalację, czyli wszystkie kabinety powieszone, co zobaczycie pewnie zaraz na zdjęciach. No, a więc jeżeli już wiemy, że to zostało zrobione, no to teraz przyszły jakieś tam elki, panele do założenia. No i miejmy nadzieję, że jutro przyjadą drzwiczki fronty, wtedy z końcem tygodnia można by się stąd wiatrować i uciekać. Więc instalacja byłaby, powiedzmy, skończona do czasu, aż pewnie jakieś tam szyby przyjdą, jakieś takie pierdoły, także to tak. No dzisiaj mamy pogodę średnią, bo deszczową. Natomiast zacząłem robić klazety dla chłopaków. Mam projekt rozpisane, wszystkie części, więc troszeczkę w pracy zostaliśmy dłużej. A właściwie po pracy zostałem chwilę, żeby coś tam podrobić. No i tyle. Z większych planów na razie nie ma. Jest parę myśli i pomysłów na to, co tam nagrać jeszcze i zapraszam Was wobec tego na kanał związany, znaczy na ten kanał, tylko do działu z szczęśliwym życiem nie na kredycie, bo tam będzie taki wniosek, który mnie naszedł dzisiaj i no i nie jest zbyt optymistyczny <laughs> niestety, natomiast jeżeli posiadasz już tą wiedzę, no to jesteś w stanie się w jakiś tam optymistyczny sposób troszeczkę od tego obronić. Także pozdrawiam, no i widzimy się w drugiej części materiału. Nara!